Szczególnie tak jak macie te ogórki, nie? To fajnie się leje, bo nie po liściach. Jakiś mały wylos. Gruby szerszeń tu przedtem przyleciał taki. Już drugi raz rozmudałem, kurde. Rozgrzeszenie dostał. Zostawiłem go, uciekł. Trochę go tylko postraszyłem. Ale tym razem dostał dawka, kurde, takiego psikadła na owady. No bo taki skubany gruby był, że ledwie fruwał pieron. No czeknął, czekał, żeby mnie dziabnąć. On mi wleciał tam pod dach. O, nalało się na, na liście, ale oklupołem. Powiem wam, ale kurde, fajna zabawa. Na pewno to jest przyjemniejsze i lżejsze jak noszenie konewek. Tu gdzieś też jeszcze muszą być jakieś, kurde. Czemu tu nic nie rośnie? Przecież ja tu zasiał wszystko, kurde. Gdzie to jest, kurde? Gdzie one są? Dobra, tu popsikamy tak. Może jeszcze jakiś wylezie spóźnialec.